Cześć, święta coraz bliżej, więc czas przygotować dla Was taki szybki prezentownik, abyście nie musieli błądzić w czeluściach internetu. Dzwonicie, piszecie, więc ułatwimy Wam sprawę. Dzisiaj podzielimy sobie nasze kamery na segmenty. Pokażę Wam, jaką kamerę możemy polecić Wam. Poza tym zobaczcie, jakie mamy fajne owijki świąteczne. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Elegancko zapakowane. Jak ktoś dostanie taki prezent, na pewno będzie bardzo szczęśliwy. Cyk, cyk. Tutaj jest na przykład kamera bez, a tutaj jest kamera z. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zaczniemy od klasy premium. Nasza kamera 360, kamera Omni, kamera z wbudowaną pamięcią, z GPS-em, z HDR-em, kamera, która rewelacyjnie się nam sprzedaje, ponieważ jest to pierwsza kamera, która ma obrotowy obiektyw. Ten obiektyw się obraca, ręką nie wolno tego robić, to tylko na potrzeby filmu, ale wy tego nie widzieliście. Kamera, która obraca się 360 w momencie, kiedy mamy jakieś uderzenie, kolizję, albo jest na przykład w trybie parkingowym i się coś wydarzy. Więc jak najbardziej polecam taki model. Kamera ma również bardzo ciekawe funkcje. Funkcje na przykład vlogowania, funkcje głosowe, gdzie możemy do niej powiedzieć, na przykład shoot left, shoot right, ona się sobie obraca, robi nam taki film. Kamera nagrywa w jakości Full HD, ma HDR-a, więc jakość nagrań w nocy jest naprawdę rewelacyjna. Dodatkowo zobaczcie, jak jest ładnie zapakowana, bo to jest właśnie pudełko od takiej kamery. Klienci bardzo chwalą tą kamerę, bardzo lubią tą kamerę. No, taka nietypowa, zupełnie inaczej wygląda niż te wszystkie inne kamery, które mamy montowane na szybach. Kamera posiada również wbudowaną pamięć, także tutaj odpada nam potrzeba do kupowania karty pamięci, jednak przy zakupie musimy zdecydować, jakiej wielkości pamięć chcemy mieć w tym urządzeniu. Oprócz tego HDR-a, oprócz dobrego nagrywania zarówno w nocy i w dzień, ma także bardzo fajną funkcję i tak naprawdę to od tej kamery się wszystko zaczęło. Tryb parkingowy z obsługą chmury, czyli jak się coś wydarzy, dostajemy informację, że coś się stało na telefon. Film z tego zdarzenia ładuje nam się na chmurę, możemy w każdym miejscu na ziemi go sobie obejrzeć, sprawdzić, co się działo. Możemy się połączyć z kamerą, obrócić sobie tą kamerę, zobaczyć, co się dzieje wokół auta na żywo. Także naprawdę hit. Kolejną godną naszej uwagi kamerą jest kamera A810. Jest to nasz absolutny game changer tego roku, kamera 4K, model A810, który występuje również w secie. Jest tak spakowany, mamy też do tego specjalną owijkę prezentową. Zaraz Wam pokażę, jak ładnie wygląda. Taki możemy go mieć owijce, także bardzo ładnie to wygląda. Spisuje się doskonale, kamera 4K, kamera z HDR-em, kamera ze wszystkimi funkcjami, które poprawiają nam jakość obrazu zarówno w dzień i w nocy. Kamera również obsługuje ten tryb parkingowy, tak jak w poprzedniej kamerze, o której mówiłem.
Dodatkowo ma ten system GPS, właśnie tak jak w poprzednim modelu, też z obsługą funkcji trasy, pokazuje nam, gdzie byliśmy, z jaką prędkością się poruszaliśmy. W środku naszej kamery jest nowy sensor Sony Starvis 2, który spisuje się w nocy naprawdę rewelacyjnie. Kamera uwielbiana przez użytkowników, nagrywająca doskonałą jakość zarówno w dzień i w nocy, sprzedająca się rewelacyjnie. Wszystkie kamery, o których mówię, będą Wam się wyświetlały tutaj na górze filmy, tu albo tu będą Wam się wyświetlały filmy, linki do filmów. Także będziecie mogli sobie obejrzeć te filmy dokładnie o tych kamerach. Możecie wejść też na nasz Facebook 70mai Polska, tak samo na grupę 70mai Polska polecam. Mamy tam grupę wsparcia także technicznego, jak się coś dzieje, zawsze próbujemy rozwiązać te problemy razem. Wracając do naszych kamer, kolejną kamerą, którą mogę Wam polecić, jest nasza nowość, czyli lusterko. Nasze nowe lusterko, właśnie wrzuciłem film na YouTube o tym lusterku, możecie sobie go obejrzeć. Bardzo ciekawa opcja, lusterko występuje w tak zwanym secie. Set, czyli kamera przód i kamera tył. Lusterko, które ma dotykowy ekran. Niektórzy mogą znać lusterko już nasze, to jest zupełnie przeprojektowane lusterko. Dotykowy ekran, obsługa komend głosowych, także bardzo fajnie to działa. Dodatkowo kamera tylna z HDR-em i przednia, więc jakość w nocy jest bardzo mocno poprawiona. No naprawdę, są tutaj już te nowe podzespoły. W lusterku mamy także nowy sensor Sony, który powoduje, że nagrania są naprawdę super jakości. Mamy podwójny HDR, czyli HDR z przodu, HDR z tyłu, dotykowy ekran, obsługa komend głosowych, także no naprawdę tutaj wiele się dzieje. Nowością w tej kamerze jest również to, że możemy mieć podgląd, jakby podzielić sobie ekran, mieć podgląd na przykład na to, co się dzieje z przodu i z tyłu naraz. I tą zwaną funkcję PIP, czyli w tym małym okienku pokaże nam się obraz albo z przedniej, albo z tylnej kamery. Działa naprawdę bardzo dobrze, jakość obrazu jest naprawdę super. Jeśli ktoś szuka kamery premium, kamery bez wyświetlacza, polecić mogę śmiało model M500. Model z HDR-em, model, który nagrywa w dużej rozdzielczości, ma HDR, ma wbudowaną pamięć, to jest też ważne, ma GPS-a, ma ten system ADAS, o którym wcześniej wspominałem. Nagrywa to naprawdę obrazek bardzo dobrej jakości, zarówno w dzień i w nocy. Szeroki kąt widzenia 170 stopni, tutaj też robi tę robotę, naprawdę działa to super. Dodatkowo model M500 może współpracować, oprócz tego, że oczywiście współpracuje z aplikacją 70mai, przez którą robimy wszelkie ustawienia. Współpracuje także z czujnikami ciśnienia opon 70mai, które są dedykowane do tego modelu. Można je również u nas kupić jako akcesorium. Jeśli ktoś już ma taką kamerę, można na przykład takie czujniki dokupić komuś w prezencie. Bardzo fajna rzecz. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, a będziesz na bieżąco dostawał informacje o nowych odcinkach. Dobra. Ale słuchajcie, przejdźmy dalej, bo tutaj skupiliśmy się na tym segmencie premium, teraz będzie segment średni, segment podstawowy. Segment średni Zaczniemy od kamery A500S. Jest to kamera, której sprzedaliśmy miliony na całym świecie. Kamera z wyświetlaczem, kamera, która nagrywa w rozdzielczości 2,5K, o szerokim kącie widzenia, z wbudowanym GPS-em, zbudowanym Wi-Fi, z aktywnym trybem parkingowym, czyli mamy tutaj po wyłączeniu silnika możemy włączyć sobie fotografię poklatkową. Dzięki tej fotografii poklatkowej mamy robione zdjęcia co sekundę i nic nam nie umknie i wszystko jest zapisywane w osobnym folderze. Gdy coś się wydarzy, zaczyna nam się nagrywanie pliku awaryjnego, później przechodzi z powrotem do trybu poklatkowego i tak do momentu, aż uruchomimy samochód. Bardzo klienci chwalą, jest to bardzo lubiany model, ponieważ no naprawdę daje nam duże możliwości. Ma obsługę tylnej kamery, także naprawdę bardzo fajna kamera. Kolejną kamerą, o której chciałem powiedzieć, jest model A200. Jest to nowa kamera, rewelacyjna kamera, kamera z segmentu takiego podstawowego, która zastępuje nam modele D08 i D10, czyli kamery, które sprzedawały się bardzo długo, kamery, które sprzedawały się bardzo dobrze. Za nieduże pieniądze dostajemy tak, nagrywanie Full HD, kamera wspierana jest również HDR-em, dzięki temu mamy tutaj w tym modelu naprawdę bardzo dużą skuteczność czytania tablic zarówno w dzień i w nocy. Dodatkowo mamy tryb parkingowy 24-godzinny, taka sama metoda działania jak w modelu A500S. Kontrola aplikacji, czyli 70mai aplikację ściągamy, łączymy się i tak mamy ze wszystkimi kamerami. Jeśli ktoś nigdy nie korzystał z kamery 70mai, no to tam możemy sobie zmieniać wszelkie ustawienia. Dzięki aplikacji możemy też zaktualizować naszą kamerę. Naprawdę warto się połączyć. Warto raz na jakiś czas sprawdzić, czy producent nie wydał nowego oprogramowania. Kamera ta również ma możliwość podłączenia kamery tylnej, co jest naprawdę bardzo fajne. Dzięki takiemu rozwiązaniu mamy nagrywanie to, co się dzieje zarówno z tyłu z autem i to, co się dzieje z przodu. Kamera ma bardzo dużą skuteczność odczytywania tablic i tego, co się dzieje wokół auta. Naprawdę działa to super. Mamy ją w tak zwanym secie. Mamy ją też w pojedynczym opakowaniu, też w takiej ładnej owijce prezentowej. Bardzo jest to elegancka owijka. No i ostatnią naszą kamerą, też absolutną nowością, jest kamera 70mai Dashcam 3. Kamera mała, kamera segment podstawowy, taki bardzo podstawowy. To jest taki kombo, które łączy nam kamerę 1S, czyli poprzedni model, i kamerę M300, czyli też poprzedni jakby model. Te dwa modele są jakby zmiksowane. Z 1S jest sterowanie głosowe, z M300 mamy tutaj tryb parkingowy, wszystko jest zamknięte razem. Mamy też nowy sensor obrazu Starvis 2, mamy wsparcie HDR-u, który nam poprawia troszeczkę jakość tego obrazu w nocy. Mamy kontrolę głosową, czyli możemy do niej mówić. No i mamy ten tryb parkingowy też aktywny. Po dokupieniu oczywiście tego UP02. A ten UP02, o którym wspominałem, to taki zasilacz, który podłączamy do skrzynki bezpiecznikowej i który powoduje, że nasza kamera ma aktywny tryb parkingowy. Jeśli ktoś już z Twoich bliskich ma kamerę 70mai, możesz mu na przykład kupić taki zasilacz, wtedy będzie to też fajny prezent.
Tutaj mamy na przykład UP02, tutaj mamy UP04. One się różnią wyjściami. Każdy z takich zasilaczy jest dedykowany do innej kamery, także trzeba sprawdzić, do jakiej kamery, ale to jest bardzo fajny pomysł na prezent. Jeśli szukasz czegoś tańszego, a nie chcesz na przykład kamery, albo ktoś z Twoich bliskich ma już kamerę, możesz mu kupić na przykład kartę pamięci. Kartę pamięci, pamiętajcie, aby do kamer używać kamer szybkich, kamer, które najlepiej są oznaczone jako U3, prędkość nagrywania mają taką, więc polecam takie karty do wideorejestratorów, jak najbardziej będzie fajnym prezentem. Ewentualnie uchwyt na przyssawkę do szyby przedniej wygląda w ten sposób. Zaraz Wam pokażę, na przykład do szyby, jeśli ktoś lubi przekładać, albo ma na przykład samochód ciężarowy, albo musi często przekładać kamerę, wtedy dedykowane są uchwyty do różnych kamer. Jeśli ktoś jest tu jednorazowo, podejrzewam, że takich osób będzie sporo, no to zachęcam jednak do subskrypcji naszego kanału, żebyście mogli widzieć, co 70mai robi, jakie wypuszcza nowości. My też tutaj informujemy o różnych innych rzeczach związanymi z kamerami, które już posiadacie. Zostawcie też komentarz, jeśli macie jakieś pytanie, łapkę w górę, będzie mile widziana. A ja chciałem życzyć Wam wszystkiego dobrego, wesołych, zdrowych świąt i aby nasze kamery przydawały się tylko do nagrywania tych pięknych tras i nigdy nie musiały być dowodem w sprawie. Trzymajcie się, na razie, pa!